Tale of the Night.
Opowieść o nocnej zmianie.
Your attention, please. Visiting hours are now over. All visitors are asked to leave the hospital by the
Felix?
Is this your signature legal?
Czy to twój podpis?
Uh, yeah. You signed for water pump.
Podpisałeś przyjęcie pompy wodnej?
Did I say you signed for shipment?
Kazałem ci to zrobić?
No, but you did. Now it's gone.
Podpisałeś i zniknęła.
Gone? But the thing is huge.
Przecież jest ogromna.
Find it, Jimbo.
Znajdź ją albo szukaj sobie innej pracy.
Find yourself another job.
I feel like
Jeszcze ja.
I am late again.
Znowu się spóźniam.
Just can't get used to this night shift.
Nie mogę się przyzwyczaić do nocnej zmiany.
I mean, how do you do it?
Jak sobie radzisz?
Oh, I have school till three, and track practice, homework, and dinner.
W szkole siedzę do trzeciej, potem mam trening, odrabiam lekcje, jem kolację i akurat mogę przyjść na nocną zmianę.
When do you...
Kiedy śpisz?
I'm not sure.
Nie wiem. Sprawdzę w rozkładzie dnia.
I'm sorry I'm late.
Przepraszam za spóźnienie.
Six will take his meds.
Trójka nie chce wziąć leków, sąsiad ma gorączkę, siódemka jutro ma operację.
Roomie's got a fever. Number seven's in pre-op today early, and number five wants her mommy.
Dzwonię do matki.
I thought the night shift was
Myślałam, że na nocnej zmianie jest spokojnie.
We've got a new volunteer.
Mamy nową ochotniczkę, pokaż jej oddział.
I want you to show her around. Margot, Amanda, Amanda, Margot.
Margot to Amanda, już się znacie.
Now you're old chums. Don't annoy me.
Hi. Hi. You picked a night shift too?
Też wybrałaś nocną zmianę?
Yeah. School kind of takes up a lot of the day.
A w dzień muszę chodzić do szkoły.
Tell me.
Wiem coś o tym.
Amanda! I'll be right back.
Zaraz wrócę.
Visiting hours are now over.
How do you lose an entire...
Jak można zgubić całą pompę? To kawałek skrzyni, z której przyszła.
But how did it...
Ale jakim cudem?
Come here. I want to show you.
Chodź, chcę ci coś pokazać.
You know, I don't think you're supposed to...
Nie powinnaś...
Hey, guy number fifty-nine says he's a friend of yours.
Chłopak w pięćdziesiątym dziewiątym twierdzi, że jest twoim znajomym. Kto?
Go see.
Zobacz.
It's cute.
Miły.
Hello?
Amanda?
Amando?
Is that you?
To ty?
Colin? What's wrong?
Co ci jest?
Tomorrow, getting tonsils out.
Jutro wytną mi migdałki.
So sorry.
Tak mi przykro.
What?
And you can take care of me.
Powinna się mną zajmować.
You want some candy corn?
Chcesz coś słodkiego?
Sure.
Głupek.
Oh, come on. It was a goof.
Przecież to zabawne. Jestem zajęta.
You're a goof and I'm busy.
You're always busy.
Jak zwykle.
I need company.
I don't think...
Pociesz mnie. Nie muszę.
But you gotta be nice to me. I might not make it through surgery.
Musisz być dla mnie miła, bo mogę nie przeżyć operacji.
Hello. What room are you in, sweetheart?
Z którego jesteś pokoju?
Hey, you're not supposed to...
Nie powinnaś tam iść.
Are we playing hide and seek?
Bawimy się w chowanego?
Okay.
Znajdę cię.
I'm gonna scare you.
I wystraszę.
All I want movie, pizza, anything.
Proszę tylko o jedną randkę. Kino, pizza, cokolwiek.
If you hate me after that, I'll leave you alone forever.
Jeśli ci się nie spodobam, dam ci spokój.
Colin, I told you before.
Już ci powiedziałam, jestem bardzo zajęta.
I think you're a nice guy, but I am too busy.
Too busy for what?
Żeby się bawić?
To have fun?
Sorry.
Przepraszam.
You got away from me.
Uciekł mi.
This place is so boring.
Ale to nudno.
Let's go to the morgue.
Jedźmy do kostnicy.
I've got him. Come on, Speedy.
Już go mam. Wracamy.
You're a patient.
Jesteś pacjentem.
Pretend you're sick before we all.
Zacznij udawać, że jesteś chory, albo wpadniemy w kłopoty.
Okay. But I'm not giving up until you give in.
Nie poddam się, póki się nie zgodzisz.
<laughs> Oh, man. You scared me.
Wystraszyłaś mnie.
That guy in my...
To chłopak z mojej klasy.
He's been bugging me for months about...
Od miesięcy za mną łazi.
Threat?
Sorry, it's only me.
To tylko ja.
Stop bugging me.
Przestań.
Go to bed.
Idź do łóżka.
My roommate's gone.
Zniknął mój sąsiad.
What do you mean, gone?
Jak to zniknął? Kto?
Who's your roommate?
Ten mały, ze złamaną nogą.
Bud, the kid with the broken leg, he left about an hour ago.
Nie ma go już od godziny.
He didn't come back.
I'll tell Nurse.
Powiem siostrze Hentin.
Oh, whoa, wait. I don't want to get into trouble.
Nie rób mu kłopotów.
Can't we go find him?
Możemy sami go znaleźć.
Oh, come on. He's just having fun.
Chciał się tylko bawić, ale ty tego nie rozumiesz.
But I guess you wouldn't know about stuff like that.
All right.
Jeśli będę miała problemy, własnoręcznie wytnę ci te migdałki.
If I get in trouble, I'll cut out your tonsils myself. What?
Pierwszy raz robimy coś razem.
Yeah, my life.
Bo ja mam co robić. Uważaj.
So, alone at last.
Nareszcie sami.
Can you eat?
Jak możesz jeść to paskudztwo?
It wasn't Halloween.
I'm a rebel.
Jestem buntownikiem.
Okay.
Jesteś szaleńcem, który chce narobić mi kłopotów.
This is.
Co to jest? Torebki na krew. Jakby szczur je poszarpał.
The rat got him. Why do they keep him in here?
Dlaczego je tu trzymają?
You don't.
Bardzo dziwne.
Nurse Hanson?
Siostro Hantin?
I found this in the closet empty.
Znalazłam puste torebki w schowku. Jest ich tam bardzo dużo.
There's a ton of them in there.
Really?
To dziwne.
They're shredded like a dog bite.
Poszarpane, jakby pies je pogryzł.
I think we better call security.
Chyba należy wezwać ochronę.
You're right, I'll do that.
Masz rację.
Hey, sorry. Why are you so
Czemu jesteś taka wystraszona?
No.
Nie wiem.
Hmm.
Tu dzieje się coś dziwnego.
Did Buzz come back?
Bud wrócił?
No.
Nie.
But I know
Ale wiem, gdzie może być. Kostnica.
the one place.
Chciał zobaczyć to miejsce.
Well, he's not.
Nie ma go tu.
Let's go.
Chodźmy. Czy to trup?
No, it's pinball.
Nie. To gra automatyczna.
Oh.
Nigdy nie widziałem trupa.
Colin. Colin, don't!
No big deal.
Przecież to tylko zwłoki.
It's Felix.
To Felix.
Who?
Felix.
Sprząta nasz oddział.
He works on maintenance.
Not anymore.
Już nie.
It's like dead.
Teraz nie żyje.
I just saw him tonight.
Niedawno z nim rozmawiałam.
He was fine.
Let's get at it.
Chodźmy stąd.
Miss Hanson?
Siostro Hunting?
The rat? It's dead.
Nie działa.
Just like old Felix.
Jak Felix.
Helen.
Sorry. The whole place is starting to feel like a morgue.
Przepraszam. Cały szpital wygląda jak kostnica.
Security.
Dziwne, że nie ma ochrony.
I don't like it.
Nie podoba mi się. Zejdźmy na dół.
Evening,
Jack, what happened to Felix?
Co się stało Felixowi?
Felix? Felix is Depends on your definition of fine.
Nic mu nie jest. Zależy, co przez to rozumiesz.
Why don't we go see him?
Możemy go odwiedzić.
You go. Tell him we say hi.
Idź tam, pozdrów go od nas.
What is with that
Co mu jest?
I don't know.
To dziwne.
It's weird.
Zejdźmy do holu.
Let's just go down to the lobby.
Hello, Amanda.
Felix, you're...
Przecież ty...
You're...
Dead?
Nie żyje?
Sort of.
Tak jakby.
How can you be sure that?
Można tak jakby nie żyć?
Oh, it's not really.
Nie jest tak źle. Niedługo sami się przekonacie.
Yeah. What are you doing, man?
Co ty robisz?
What is your problem?
Co ci jest?
My problem is I The first what?
Byłem pierwszy.
I drank too much
Wypił za dużo i dlatego się zmieniłem.
Felix, we'll get you a doctor.
Prowadzę lekarza.
There are no doctors.
Nie ma lekarzy, pielęgniarek, pacjentów.
There are no nurses. There are no patients. There's nobody left.
Nikt nie ocalał.
It's been feeding on everybody.
Wypija krew do tego stopnia, żeby kontrolować ofiary i nie dopuścić do paniki.
And control them. Not enough to cause a panic.
Kiedy wyłapie wszystkich, wróci i dokończy ucztę.
I come back and finish them off. Who? What are you talking about?
O czym ty mówisz?
Maybe it's not too late.
Może nie jest za późno.
Got you.
Was nie znalazł, może go powstrzymacie.
Maybe you can stop me. Easy, pal.
Spokojnie.
Felix, you're scaring me.
Felix, przerażasz mnie.
Amanda, please come.
Amando, chodź ze mną.
I'm getting
Jestem coraz słabszy.
I don't know how much longer I can fight it.
Nie wiem, jak długo wytrzymam.
Wait, what?
Co?
I'm changing.
Zmieniam się.
And if someone doesn't stop it,
Wy też się zmienicie, jeśli ktoś go nie powstrzyma.
you will too. You shit yourself there, can you believe it?
Przybył tu sam.
Box said it was.
Na skrzyni napisane było pompa wodna.
<laughs> Funny thing is, I'm the one time.
Zabawne. Sam podpisałem przyjęcie.
Yeah, that's really
Naprawdę zabawne.
You guys are
Nie uwierzycie, ale musicie spróbować.
vampire on the
To wampir.
hunting in the hospital.
Opanował cały szpital.
Get out of here.
Nie wygłupiaj się.
You want me to prove it to you?
Mam ci udowodnić?
I'm fighting the change that I can eat.
Staram się zapanować nad zmianami, ale...
The only thing it needs is that coffin.
Trumna to jedyne, czego potrzebuję.
We can destroy it then.
Jeśli ją zniszczycie... Amando?
Are you down there?
Jesteś tam?
Margot, are you okay?
Nic ci nie jest, Margo?
Sure.
Nic.
Felix is wrong.
Ale Felix jest w błędzie.
Of course a vampire needs blood.
Wampir potrzebuje nie tylko trumny, ale przede wszystkim krwi.
But it also needs blood. What? People have it all wrong.
Ludzie nic nie rozumieją.
Vampires only need to sleep about every fifty years or so.
Wampiry żywią się tylko raz na pięćdziesiąt lat.
And isn't a hospital a great place for it?
Szpital jest doskonałym miejscem łowów.
Like, candy store.
Jak sklep ze słodyczami.
Are you?
Kim jesteś?
I made a mistake.
Z Felixem popełniłam błąd.
You shouldn't have turned.
Nie powinien się tak szybko zmienić.
Doesn't matter.
Nieważne. I tak prawie skończyłam.
I'm almost done here anyway. We're gonna go upstairs.
Idziemy na górę.
I don't think so.
Nie zostaliśmy jeszcze sobie przedstawieni.
We haven't been properly introduced yet.
I should finish what I started.
Skończę to, co zacząłem.
Sorry, kids. No one.
Nikt stąd nie wyjdzie.
We're the only
Tylko my zostaliśmy?
one. I'm scared.
Boję się.
Yeah, me too.
Ja też.
This isn't exactly the first date I had in mind.
Nie tak wyobrażałem sobie pierwszą randkę.
Get the chance for a second.
Obyśmy mieli szansę na drugą.
The coffin.
Trumna.
What?
Felix said we destroyed the
Felix powiedział, że musimy zniszczyć trumnę.
But it won't let anyone in.
Wampir nikogo do niej nie dopuści. Jest nas dwoje.
Except there's two of us.
Ja go odciągnę, a ty wepchniesz trumnę do pieca.
If I lure the vampire away, you can drag the coffin into the incinerator.
There's no way I can move that big thing.
Nie ruszę jej, jest za ciężka.
So maybe you can.
Może ty dasz radę.
I lure the vampire.
Ja odciągnę wampira, a ty zajmiesz się trumną.
You can.
Forget it.
Jeśli cię złapie, może cię zabić.
Amanda, if it gets you, you're dead.
If we don't stop, we will both.
Może zabić nas oboje.
Got any more candy?
Masz jeszcze cukierka?
Where do I lure this?
Dokąd mam zaciągnąć tego potwora?
Hey, maybe you should come with us.
Powinnaś pójść z nami.
Tell your friend I'll be upstairs.
Powiedzcie jej, że będę na górze.
Tell me yourself.
Sama mi powiedz. To nie jest dobry pomysł.
I got more.
Byłem w kostnicy.
For real.
Poważnie.
I'm picking
Zaczynam lubić nocną zmianę.
You wanted to see me?
Chciałaś mnie widzieć?
It'll be less painful if you give in.
Jeśli się poddasz, będzie mniej bolało.
You wanted proof?
Chcesz dowodów? To masz.
There's no use in running.
Nie uciekaj.
I'm far too good at hunting.
Jestem zbyt dobrym myśliwym. Nie rób tego.
I don't like to work so hard for my kill.
Nie lubię tak długo gonić ofiary. On zabije Amandę. Ugryź mnie, a Amanda zginie.
You're still in there, aren't you?
Jesteś tam jeszcze, prawda?
Help me save her.
Pomóż mi ją uratować.
Mógłbym się upuścić i zlizać to, co po tobie zostanie.
No. The old...
Ale wolę staroświeckie metody. Z drogi!
I really thought the night
Myślałam, że na nocnej zmianie jest spokój. Nic ci nie jest, mogłabym się przespać.
What happened to the They're off already?
Gdzie ta nowa dziewczyna? Odstraszyłam ją?
Um, yeah.
Na to wygląda.
Something like that.
Amanda? Are you okay? What happened?
Co się stało?
It's over.
Wszystko w normie. Nie pamiętają, co się wydarzyło.
Everybody's back. They don't even remember what happened.
Tu jesteś.
Finish mopping.
Posprzątaj hol, albo znajdę kogoś, kto wie, jak się pracuje.
I remember.
Ja pamiętam. Dziękuję.
Oh, what was that?
Jak będzie z drugą randką?
I'll have to check on
Sprawdzę w rozkładzie zajęć.
But I'm pretty sure.
Ale gdzieś cię upchnę.